Jak pewnie wiele osób się zdziwiło, serwera Discord PSC już nie ma, ale nie martwcie się, wszystko wam wyjaśnię w tym filmie. A więc żeby rozumieć w ogóle, o co chodzi, musicie na początku cofnąć się na mój pierwszy profil, czyli na PSC 2001, ale teraz zmieniło nazwę na Wolność i Zjednoczenie. Zaraz w ogóle wytłumaczę, dlaczego zmieniamy nazwę i logo w sumie też zmieniliśmy, ale o tym zaraz. Ogólnie cofnijcie się do pierwszych filmów na tym Wolność i Zjednoczenie i tam będzie o takiej osobie, jaką jest Jajcarz, i musicie obejrzeć, tam chyba były z dwa filmy o tym i wtedy zrozumiecie, o co chodzi w tej sytuacji. Ogólnie zostałem zbackstabowany przez połowę administracji i został przeprowadzony raid, który poniszczył w ogóle role, uprawnienia, powywalał połowę kanałów, że choć tam jeszcze zostało 1600 osób niezbanowanych, to już tak było to zniszczone, że o wiele łatwiej było zacząć zrobić nowy serwer. Ogólnie nowy serwer jeszcze w pełni nie działa, ale można już dołączyć, link jest w bio. Ogólnie musimy sobie uświadomić, że są dwie osoby, Misken i Jajcarz. To są osoby, które spiskują już przeciwko nam od paru miesięcy. Jednemu nawet udało się zajść w administracji bardzo wysoko i chciał przeprowadzić rajda, ale zrobił bardzo niewiele. Dało się to odbudować w kilka minut. No ale na ten moment nikt poza nimi nie spiskował przeciwko nam. Połowa administracji zdradziła w nas w momencie, kiedy odszedł ze stanowiska wiceprezesa Nikodemski. I skojarzcie sobie ten nick z największym zdrajcą PSC. Odszedł ze stanowiska wiceprezesa z jednego powodu, ponieważ nie chciałem zrobić drugiego serwera, tylko chciałem uratować ten. Wtedy jeszcze nie współpracował z Jajcarzem, ale potem dostał bana na czacie za agenturę Jajcarza, nawet nie ode mnie, chyba od Glura, ponieważ nawoływał ludzi do przejścia na jego serwer, nie wiem, coś takiego było. No i po tym banie ponoć zaczął kolaborować z Jajcarzem i jego ekipą, a przez to, że Nikodemski był bardziej aktywny niż ja, więc połowa administracji była bardziej mu lojalna niż mi, więc przekabacił Spike'a, czyli gościa, który był head adminem, żeby dał Nikodemskiemu rolę i jego ekipie z uprawnieniami administratora. No i potem stało się to, co się stało. Tu macie jeszcze listę zdrajców serwera, zdrajców PSC, największych zbrodniarzy. To nie są ich dokładne niki i też nie podaliśmy ich hashtagów, ale jeśli macie ich znajomych, to wyślijcie im 3 litery W I Z. Na znak tego, że nieważne co się stanie, ja zawsze powracam. A więc co, jeśli chcecie, to już możecie dołączać na serwer Discord, jeszcze nie jest w pełni gotowy, ale link jest w bio. Zapraszam również do zaobserwowania, to by było na tyle.